Witam serdecznie, słuchajcie, kolejny piękny dzień. Aczkolwiek powiem szczerze, że słońce dawało tak po berecie przez calusieńki dzień, że normalnie godzina osiemnasta, magnesik w łapkę i wychodzę na kolejną przygodę. E, jestem w tym samym miejscu, co byłem wczoraj. Z tym, że po prostu przejdę sobie na drugą stronę i sprawdzę brzeg z drugiej strony. E, także widzimy się już z nad dołka. Hej!
Leci.
O, jest coś. Co my tu mamy, kurde, jakaś taka główka.
Wygląda jak nabój.
Nie, kurde, niekoniecznie chyba, ale to jakaś taka czapeczka jest jakby.
Ciekawe.
To jakby jakiś taki ciężki żołnierz czy coś. No nie wiem, wezmę to w każdym razie do domu, sprawdzimy to, okaże się, co to jest i widzimy się przy kolejnym dołku, hej. O, jest kolejny kotlet. A w sumie to nawet dwa kotlety. Nie wiem, jakaś metalowa część. Kurde, nie wiem, nie wiem naprawdę. Jaki złom odkładamy w każdym razie na bok i widzimy się przy kolejnym dołku, hej. I kolejny dołek, <laughs> słuchajcie. E, no i póki co na razie mały, mały złom. Także widzimy się przy kolejnym dołku, hej.
Włączyłem.
O, widać, widać magnesik. Ciągnie się ładnie. Ale niestety pusty. Widzimy się przy kolejnym dołku. <laughs> Jest kurna normalnie kolejny... O, myślałem, że breszka. Jest kolejny kotlet. Kurde, normalnie, nie wiem. Prawdopodobnie od e, trampoliny, kurde, jakaś część albo coś w tym stylu. Ale w każdym razie solidny kotlet. Widzimy się przy kolejnym dołku, hej. Jest coś. A, kawałeczek jakiejś małej objęki albo coś w tym stylu. No nic, widzimy się przy kolejnym dołku, hej. Jest kolejny kotlet. Kolejna magiczna rurka, co nie? Także już kilka mam w mojej kolekcji w dniu dzisiejszym. Rzucam dalej, trzymajcie się, widzimy się przy kolejnym dołku, hej.
O, proszę, i są jakieś dwa gwoździki. Jeden większy jakiś i, i drugi mniejszy. Aż się kurde rozjeździli teraz pod tym mostem. Widzimy się już wkrótce przy kolejnym dołku, hej. Jest i kolejny. O, proszę cię bardzo. Klamka albo coś w tym stylu, nie wiem. <laughs> Tak zagięta, tak że wygląda jak klamka. A to co, to młotek? Czekaj, bo jest wstążek. Ale jest tak, tak zrobiony i ciężki. Czekaj, bo obrócę. Ale obrys. No nie wiem, spójrzcie, mi to wygląda na, na młotek najnormalniej w świecie albo coś w tym stylu, ale nie widzę żadnej dziurki, żadnego miejsca, żeby można było go nabić. No nieważne, ląduję kurde tam obok. Razem z tą fajną objemką. Ląduję tutaj do gabinetu. A my widzimy się przy kolejnym dołku, hej. Jest tu jakiś kosior. Jest, proszę ciebie. Jest kolejny kotlecik. Kurde, nie wiem, jakaś od jakiegoś może ogrodzenia albo coś w tym stylu. No ale fajnie jest zgięte. W tą stronę idzie tutaj prosto, a w tą stronę idzie odwrotnie. Fajnie to wygląda w każdym bądź razie. Może jakieś narzędzie? Kurde, no nie mam, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. W każdym razie fajny kolejny kotlet. E, trzymajcie się bardzo serdecznie. A nie, myślałem, że to młynek, a to rączka od czegoś. Ale jazda. Korba, Triumph. Nie wiem, ktoś kojarzy od motoru chyba Triumpha. Oj, to może być dobry fancik, mówię wam normalnie. Coś mi się wydaje, że to nie wiem. E, nazwa motoru mi się kojarzy. No i to wygląda jak pedał. Albo może taki, co na przykład drugi pasażer siedzi i przytrzymuje nogę. No nie wiem, jakby ktoś wiedział, co to jest, bardzo proszę zostawić w komentarzach jakiś malutki opisik. E, będę niesamowicie wdzięczny. Ja oczywiście zrobię jeszcze zdjęcia lepsze na sam koniec. E, także słuchajcie, widzimy się już konkretnie przy kolejnym dołku. Hej! Jest jakiś, jest jakiś, o kurwa. Kolejny. Kurde, dzisiaj jakieś takie same zaostrzone normalnie wychodzą, ale kolejny kotlet w każdym bądź razie. E, a to jakiś pin chyba. No pin taki, bo zdecydowanie główka jest roztrzaskana. Także trzymajcie się, widzimy się już przy kolejnym dołku. Hej!
Nie puszczaj. Chodź tu, chodź tu kotlecie, chodź, chodź, chodź. Jest kolejny kotlet, normalnie już tu, stąd widzę, że duży. Co to jest? Kolejny, nie wiem, jakaś kurde. Kurde, czy to nie będzie coś od motoru? Może tam będzie rzeczywiście cały Triumph. Kurde, no normalnie sam powiem wam szczerze, nie wiem co na ten temat myśleć, ale coraz więcej części, które przypominają motor, także widzimy się przy kolejnym dołku. Ja się postaram zbadać, co to jest. Do zobaczenia już wkrótce, hej! Jest, kurczę, bala, normalnie i kolejny pin. O pierdziut, normalnie namnożyło się tych pinów. Powiem wam szczerze, że ech, myślałem, że ta miejscówka normalnie okaże się dzisiaj pusta, wyczyszczona, a tymczasem e, ja się najnormalniej w świecie spociłem, zmęczyłem, ech, ale jest fajnie, są fanty. Widzimy się już przy kolejnym dołku. Trzymajcie się, hej. Kurna, nie mów, że puściła. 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 <laughs> Haha, sorry, nie udało się. Widzimy się przy kolejnym dołku, hej. No i kochani, czas zakończać naszą dzisiejszą przygodę. E, natargałem się, nałowiłem się dzisiaj. E, nie powiem, że było mało, bo jednak te piny trochę swoje ważyły. Trochę się z nimi naszarpałem i w wielu przypadkach musiałem po kilka razy rzucać magnesem do przodu. Więc e, kolejny naprawdę bardzo udany wypad i ja was zapraszam na moje kotlety. Patrzcie. No oto i moje kotlety. Słuchajcie, tutaj taka pierwsza rzecz. Ona ma taką czapeczkę. Widzicie? To mi nie wygląda na łuskę, ale kurde nie wiem. Czy to może być jakiś, nie wiem, może kurde żołnierzyk? No nie, nie mam żadnego pojęcia, czy to jakieś kolanko, nie wiem. Jakaś forma zakończenia? Nie wiem, jakby ktoś wiedział, proszę dać... Proszę dać znać po prostu, co nie, to będę wiedział, co to jest. Odkładam sobie na bok, słuchajcie. Kolejna, kolejny normalnie kotlet. Spójrzcie, kawał, kurde, kawał metalu, nie wiem, zakończonego. Zakończonego ostro. Kolejny kotlet. To mnie ciekawi. Bo to wygląda jak taki młoteczek i to jest naprawdę bardzo ciężkie. Zakończone. Szpicasto. Także normalnie, no nie wiem, nie wiem. Odkładam na boczek, patrzymy dalej. Coś takiego wygląda jak, nie wiem, duża rączka, podpórka, nie wiem co to mogło być. Kolejny kotlet. E, oczywiście pajpy. Pajpy muszą być. Słuchajcie, to, to jest ciężkie. Wygląda jak rama, nie wiem, od, od kurde, może od motoru albo... Nie, bo ona jest na, naprawdę jest bardzo ciężka i ona nie jest pusta w środku, tylko jest pełna. Spójrzcie, ona jest tak właśnie wygięta.
No nieważne. Kolejna jakaś rurka, żeby nie było. O, tu taki duży pin, spójrzcie. O, ja go wbiję. Spójrzcie, taki duży, porządny pin. O, żeby nie było. Jest obok trochę mniejszy, także są dwa. E, mnóstwo takich kurde małych śmieci. Kolejne jakieś rurki, małe rurki. Nie wiem. Takie o, badziewia. No i to. W sumie co <laughs> uważam za fanta dnia. Triumph zdecydowanie. Nie wiem, czy to jest nóżka od Triumpha, czy co. Ale no fajny fancik. No i wydaje mi się właśnie, że to też jest kawałek, nie wiem, albo się może mylę. W każdym bądź razie jest parę fajnych gadżetów. E, widzimy się już normalnie z kolejnego miejsca na kolejnej rzece. E, trzymajcie się bardzo cieplutko, hej.